Dzień dobry, dzień dobry, good morning. Witam Was w kolejnej kawie z Mikrutem. Porozmawiamy sobie dzisiaj o słówkach, których powinno się w języku angielskim unikać. No i dlaczego powinno się ich unikać? Ano dlatego, że są to słówka, które są już tak oklepane i tak wyświechtane, że tak powiem, że każdy ich praktycznie używa e, i u, u bardzo dużo uczniów wręcz ich nadużywa. Są takie słówka, które jak ja już je słyszę jako, jako lektor, jako nauczyciel, to już aż dostaję białej gorączki. Mówię: stop saying nice, stop saying big, stop saying very. No bo ciągle każdy mówi very big, very nice. Uh, how was your weekend? Oh, it was very nice. Ah, przestań mówić very nice, ileż można. Very nice to można mówić na poziomie elementary albo na poziomie A dwa, pre-intermediate. Natomiast jeżeli już jesteś na poziomie troszeczkę wyższym niż A dwa, niż pre-intermediate, no to mów coś innego. I tak dzisiaj pokażę Ci dziesięć różnych słówek, których powinieneś unikać, żeby nie brzmieć ciągle tak samo. Ogłoszenia parafialne. Ogłoszenia parafialne są takie, jeżeli jeszcze chcesz zrobić jakiś mm, postęp ze swoim angielskim, wznieść swój angielski na wyższy poziom, zacząć w końcu mówić po angielsku i uczyć się słówek tak, żeby ich zapamiętywać nawet pięćdziesiąt do pięćdziesięciu słówek na godzinę, no to koniecznie wypełnij test u nas na co ludzie powiedzą kropka co i wtedy nasze dziewczyny z sekretariatu do Ciebie oddzwonią i będziesz mógł, mogła jeszcze dołączyć. Dobra, przechodzimy, łyk kawy, do rzeczy. Jeżeli chcesz brzmieć po angielsku w sposób dużo ładniejszy i dużo fajniejszy i nie chcesz używać wciąż tych oklepanych, tych samych słówek, unikaj słówka many, czyli dużo. Many może być uh, many books, uh, I haven't got many books on my shelf, I've got just a few. Uh, I co zamiast tego? Zamiast tego możesz użyć na przykład e, takich słówek, jak tutaj się Wam wyświetlają na ekranie, e, na przykład myriad. Myriad of something, a myriad of something, albo countless, numerous, plentiful i several. I teraz pokażę Wam, jak to zastosować w zdaniach. Na przykład, the restaurant had a myriad of delicious dishes to choose from, including a wide selection of vegetarian and gluten-free options. Czyli restauracja miała bardzo dużo takich wspaniałych, e, pysznych e, dań. The restaurant had a myriad of delicious dishes. Myriad. She had countless books on her shelves, each representing a different time period or genre, and she couldn't wait to dive into them all. Czyli miała niezliczoną ilość, liczbę książek. Countless books. She had countless books. I tutaj to, co jest e, ważne, żeby nie mówić countless of, ponieważ countless to jest jaki, czyli taka niezliczone, niezliczone książki miała. I po polsku też nie powiemy, że miała niezliczoność książek, tylko nie, miała niezliczone książki. She had countless books on her shelves.
Innym słówkiem, jakie możecie zastosować zamiast many, jest numerous. Jak na przykład w zdaniu: The professor's lecture was so detailed and thorough that he managed to cover numerous topics in a single class, leaving his students feeling both challenged and fulfilled. Czyli wykład profesora był tak szczegółowy, że udało mu się mm, przerobić bardzo wiele tematów. Many topics można zastąpić numerous topics, numerous topics in a single class. Innym słówkiem, które możecie zastosować zamiast many, jest plentiful. I plentiful, czyli po prostu dużo. The garden was filled with plentiful blooms and lush greenery, creating a peaceful and inviting oasis in the middle of the city. Czyli ogród wypełniony był bardzo dużą liczbą takich kwitnących roślin e, i, i takiej bujnej zieleni i dzięki temu udało się stworzyć taką mm, spokojną oazę w środku miasta. Coś takiego. Plentiful. Plentiful books, plentiful blooms, plentiful topics, plentiful delicious dishes. To wszystko możecie stosować zamiennie. No i ostatni taki mm, synonim, ostatnia, y, ostatni zamiennik, chciałem powiedzieć alternatywa, ale ktoś ostatnio mnie upomniał, że alternatywy mogą być tylko dwie, więc mówię e, zamiennik. The library had several study rooms available for students to use. Czyli że w bibliotece znajdowało się wiele takich e, pokojów do, do nauki. O, do nauki. Ok. Drugim słówkiem, które jest nadużywane przez uczniów, jest słówko, sam go zresztą trochę nadużywam, jest słówko awesome. Awesome. No i czemu ono znalazło się tutaj na tej liście? Dlatego, że po prostu bardzo dużo ludzi używa to słówko e, praktycznie w każdym kontekście. I teraz na przykład e, The view from the mountaintop was truly awesome. Był fantastyczny. I teraz jakimi pięcioma słówkami możecie zastąpić słówko awesome? Na przykład stunning. Tak jak w zdaniu. The view of the Grand Canyon was absolutely stunning. Stunning. It took my breath away. Czyli e, ten mm, view, mm, Boże, jak to się mówi? View, no wiecie, rozumiecie. <laughs> Z Grand Canyonu, z Wielkiego Kanionu był fantastyczny, absolutely stunning. It took my breath away, czyli zaparło mi dech w piersi. The intricate details and design of the ancient temple were truly remarkable. Remarkable, czyli właśnie takie jak awesome, czyli mamy już stunning i remarkable. Trzecim słówkiem, jakie możecie użyć, the orchestra's performance of Beethoven's Symphony number nine was extraordinary and left the audience in awe. Re- extraordinary, czyli zamiennikiem awesome może być również słówko extraordinary, czyli wyjątkowy, taki super.
Innym zamiennikiem może być słówko impressive. The art exhibit showcased some of the most impressive works by the world-renowned painter. Czyli wystawa. Mm, poka- na wystawie pokazane były niektóre z takich bardzo zapierających dech w piersiach, fantastycznych mm, prac światowej sławy malarza. I tutaj e, tak chciałbym, e, jak w końcu powiedzieć, e, czuję do ciebie pociąg. I feel train to you. Ha, ha, ha. <laughs> Nie. E, możemy na przykład powiedzieć mm, to be attracted to someone. O. I am so attracted to you. I find you extremely attractive. Tak możecie to powiedzieć. Okej, um, I tutaj waszą uwagę chciałbym zwrócić na słówko, które kiedyś, kiedyś, kiedyś sam odkryłem jeszcze studiując i byłem bardzo z siebie dumny, że coś takiego odkryłem na jakiejś stronie muzeum, że jak mamy exhibition, czyli wystawę, to ta exhibition showcases something, czyli na wystawie znajduje się, wystawa pokazuje, nie show, tylko showcase. To możecie sobie skojarzyć na przykład tak, że bierzemy e, walizkę na wystawie i pokazujemy, co mamy w tej walizce, nie? Showcase, no bo case to walizka. Ok. Mm, I ostatnie takie słówko, które może być zamiennikiem awesome, to jest e, astonishing, czyli the magician's trick was astonishing, leaving the audience in awe. Uh, the, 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 the magician's trick was astonishing. Astonishing, czyli praktycznie to samo co awesome, amazing. Ok. Nadużywane słówko numer trzy to jest very. Very good, very nice, very big, very little, very small, bla, bla, bla. Wszystko może być very. Uh, she was very tired after a long day at work. No i teraz jak możemy to zamienić? Zamiast ciągle używać very, użyjmy takich słówek jak na przykład truly. I am truly sorry for my mistake and will do everything I can to make it right. Czyli zamiast very mówimy truly. I am truly sorry. Czyli bardzo mi przykro. She genuinely cares about the well-being of others and is always willing to lend a helping hand. To jest też fajny zwrot, lend a helping hand, czyli użyczyć komuś pomocnej dłoni. She genuinely cares, czyli she cares a lot, uh, very much. No tak nie powiemy she cares very much, but she cares a lot. Uh, but genuinely, czyli tak naprawdę prawdziwie, o, czyli prawdziwie troszczy się o innych. Innym słówkiem, które możecie użyć zamiast very, jest absolutely. The new restaurant in town is absolutely fantastic, with mouth-watering dishes and impeccable service. Czyli ta nowa restauracja w mieście jest po prostu fantastyczna. I, i tutaj też jest taki mm, disclaimer trochę, że Są pewne mm, przymiotniki, to ostatnio e, mówiłem mojej grupie zaawansowanej, są pewne przymiotniki w języku angielskim, których się nie stopniuje. Na przykład jednym z nich jest fantastic. No bo raczej nie powiemy, że coś jest fantastic, more fantastic, the most fantastic. E, no bo jeżeli coś jest fantastic, coś jest fantastyczne, to coś drugiego nie może być. E, ten, ten samochód jest bardziej fantastyczny niż tamten. No nie. E, nawet po polsku tak nie powiemy. E, I, I teraz jak mamy takie przymiotniki, których się nie stopniuje, czyli właśnie wonderful, fantastic, um, co jeszcze może być, freezing, czyli taki bardzo, bardzo zimny, no to to są tak zwane absolute adjectives, czyli ich się nie stopniuje, bo nie ma, nie ma już nic wyżej. Jak coś jest freezing, to jest po prostu freezing. Nie może być coś mniej freezing albo bardziej freezing. Nie, po prostu jest freezing, jest mroźno na dworze, a nie wczoraj było bardziej mroźno niż dzisiaj. Po polsku to może jeszcze jakoś tam to brzmi, ale po angielsku nie. No, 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 hell no. E, I do tych adjectives dodamy, dodamy sobie tak zwane grade, mm, grading adverbs albo non-grading adverbs. I do gradable adjectives, czyli do tych przymiotników, które się stopniują, będziemy dodawać grading adverbs. E, I na przykład takim grading adverb, e, jak mówimy fast, faster the fastest, to możemy powiedzieć very fast. Nie? Natomiast już nie powiemy very fantastic. Mm, jeżeli mamy ten niestopniujący się przymiotnik, to musimy użyć innego przysłówka, tego non-gradable adverb, e, non-grading adverb, e, czyli absolutely, absolutely właśnie, absolutely freezing, absolutely fantastic, absolutely wonderful i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o tym dzisiaj, może jak będziecie chcieli, jeżeli chcecie, żeby zrobić taką wam lekcję z tych właśnie przymiotników, które się stopniują i które się nie stopniują, to dajcie znać w komentarzu, napiszcie, tak, chcemy przymiotniki, co się stopniują, albo wystarczy, że napisze, napiszecie w komentarzu absolute adjectives, to ja wtedy będę wiedział, czy zrobić taki odcinek, czy nie. E, jeżeli nie będzie przynajmniej dziesięciu komentarzy, to takiego odcinka nie robię. Okej, dobra, e, więc tak, the new restaurant in town is absolutely fantastic, to już było. Kolejnym słówkiem, które może wam zastąpić e, very, jest certainly. Na przykład, the research findings are certainly interesting, but more studies are needed to confirm the results. Czyli te mm, wyniki badania są very interesting, certainly interesting, czyli bardzo interesujące, ale więcej badań jest potrzebnych do tego, żeby potwierdzić te, te wyniki. No i ostatni tutaj, mm, ostatnia alternatywa, ostatni zamiennik. I am decidedly not a morning person and need a cup of coffee to function properly. Czyli naprawdę nie jestem taką, takim rannym ptaszkiem. Tutaj nawet by było tak dziwnie, by to brzmiało, gdyby powiedzieć I am very not a morning person, czyli tutaj też trzeba trochę uważać na kontekst, jak to stosujemy, ale I am decidedly, czyli tak bardziej z pewnością nie jestem e, rannym ptaszkiem. I am decidedly not a morning person. Ok, następna rzecz. Yy, pokićkałem wam.
Pokićkałem wam, bo to wszystko, co przed chwilą powiedziałem, to dotyczyło bardziej e, really, a nie very. Apologies for that. Um, no co, co mam, mogę mieć na swoje usprawiedliwienie? Nic nie mam na swoje usprawiedliwienie. E, spojrzałem na notatki w złym momencie i, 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 i mi się to wkręciło, to, to very. Ale to, co wam mówiłem o tych gradable adjectives, non-gradable adjectives, to oczywiście ma sens i to oczywiście tutaj tego się dotyczy. Ok, czyli tak, czyli e, to wszystko truly, genuinely, absolutely, certainly i decidedly to dotyczy really, a nie very, bo na początku powiedziałem wam really, e, a, a, a potem zamieniłem na very. Mm, ok, dobra, to nagram wam to od nowa później. Ok, kolejnym takim słówkiem, które może, które jest nadużywane przez uczniów, jest good. I teraz good to słówko może być na przykład the concert was really good with incredible musicianship and an enthusiastic crowd. The concert was really good. Uh, good, very good, really good to też można stosować oczywiście zamiennie. I teraz jak można zamienić to słówko good? Good możemy powiedzieć jako excellent, ok? Czyli the service at this restaurant is truly excellent from the moment you walk in to the last bite of dessert. Czyli jest taki naprawdę fantastyczny, wyśmienity, excellent. The student's presentation was outstanding, czyli prezentacja studenta była fantastyczna, outstanding, czyli taka wyróżniająca się, showcasing a depth of knowledge, knowledge and engaging delivery that kept the audience captivated, czyli the presentation was outstanding. No i kolejnym takim zamiennikiem was incredible. Uh, the concert was incredible. The concert was incredible. Też możemy tak powiedzieć. Albo the film was incredible. Można też powiedzieć the concert was superb. Superb, tak jak Skoda. Nie mówi się superb, tylko mówi się superb. The concert was superb with the musicians displaying incredible talent and putting on an unforgettable performance. Ok. Innym przykładem też może być takiego zamiennika exceptional, czyli the hotel's exceptional amenities and attention to detail make it a top choice for discerning travelers. Exceptional, czyli wyjątkowy. Ok. Innym słówkiem, które jest używane przez uczniów, to jest bad, czyli zły. Czyli na przykład e, zły albo mm, taki straszny też może być. The storm was so bad that it knocked out power to the entire city for several hours. Czyli burza była tak poważna, tak okrutna, bym powiedział, że wywaliło prąd w całym mieście na kilka godzin. I teraz jak możemy to słówko zastąpić? Oczywiście wszystko zależy tutaj od kontekstu, w jakim to użyjemy, ale jeżeli mówimy na przykład o jedzeniu, to możemy powiedzieć terrible, czyli the food at the restaurant was terrible. Zamiast mówić it was really bad albo it was very bad. Możemy też powiedzieć awful. The weather was awful during our vacation, czyli pogoda była okropna podczas naszych wakacji. I'm so glad I'm back home.
Cieszę się, że jestem e, w domu. Innym słówkiem może być abysmal. Abysmal, e, czyli taki okropny. The team's performance was truly abysmal and left much to be desired, czyli pozostawił wiele do życzenia. Abysmal, czyli taki okrutny. Dreadful. The movie was dreadful and I regret having wasted my time on it. Czyli ten film był okropny. Dreadful. No i ostatnie. Uh, I had a lousy day at work today. Lousy to jest właśnie taki okropny. Lousy day at work today and I can't wait for it to be over. Kolejne słówko, którego nadużywają uczniowie, to jest nice. Ile razy się zapytam, how was your weekend? Oh, it was nice. I czy to jest uh, uczeń na poziomie A dwa, B jeden, B dwa czy C jeden? Każdy mówi jak jeden mąż. It was nice. Uh, I watched a movie. It was very nice. A, <laughs> zamiast, zamiast nice użyjcie czegoś takiego jak na przykład pleasant. The weather was so pleasant that we decided to have a picnic in the park. Czyli pogoda była tak ładna, tak przyjemna, że zdecydowaliśmy się pójść na piknik. Albo charming. I charming możemy to użyć albo w stosunku do ludzi, albo w stosunku do mm, jakichś obiektów, przedmiotów, może nie przedmiotów, tylko bardziej zjawisk, no, no chociaż przedmiotów też, obiektów. Na przykład miasteczko. The small town was charming and quaint, czyli było takie spokojne, e, urocze i spokojne. She has such a charming personality that everyone loves her. Ma tak uroczą osobowość, że każdy ją, um, każdy ją uwielbia. Innym takim e, słówkiem, które możecie tutaj e, sobie zastąpić, to ten przymiotnik nice, to jest na przykład agreeable. Agreeable. Tylko to bardziej użyjemy w stosunku do osób, czyli taka osoba, która z nami się zgadza, uważamy taką osobę za a nice person, czyli I found the hotel staff to be very friendly and agreeable during my stay. Agreeable during my stay, czyli tak, że zgadzali się z tym wszystkim, co ja chciałem. Agreeable. Okay, the park was a delightful place to spend an afternoon, czyli delightful to kolejne słówko, które możecie użyć zamiast uh, nice. Delightful, delightful place. Ale raczej nie powiemy, że delightful movie, the movie was delightful. Raczej to powiemy w odniesieniu do um, miejsc, do osób też możemy użyć um, he is a delightful man. The design of the new building is quite appealing. Appealing, kolejne słówko, które możecie użyć zamiast nice, appealing, czyli takie, co appeals to me. Proszę nie mylić z appalling, because appalling to znaczy od, od, odrzucający. Tak. Odpychający, odrzucający, jakoś chyba tak. Um, ok, kolejnym słówkiem, które jest nadużywane przez uczniów, jest przymiotnik happy, czyli szczęśliwy. Uh, she felt incredibly happy and grateful when her friend surprised her with a birthday party. No nie, już na poziomie powiedzmy nawet B jeden możecie użyć, my tego uczymy gdzieś w połowie roku. Odstraszający, dziękuję.
W połowie roku uczymy różnych przymiotników, które możecie używać zamiast właśnie takich, takich, takich popularnych przymiotników. To jest na przykład joyful, czyli after months of waiting, I was joyful to finally receive the good news. Okay? A, czyli po miesiącach czekania e, ucieszyłem się, że otrzymałem dobrą wiadomość. I was joyful to finally receive the good news. Innym zamiennikiem słówka happy jest delighted. I was delighted to find that my favorite restaurant was still open for business after the pandemic-related shutdowns. Czyli ucieszyłem się, I was delighted to find that. I tak jak widzicie, wcześniej było nice i nice możemy też powiedzieć delightful, delightful place, the park was a delightful place, to też można użyć to w odniesieniu do osoby jako happy, czyli delighted, I was delighted. Innym słówkiem, które możemy użyć, żeby zastąpić przymiotnik happy, jest elating. Winning the championship was an elating experience, czyli było takie e, wprawiające mnie w wielką radość doświadczeniem. E, and I felt like I was on the top, on top of the world. Elating experience, elating. Mm, Innym słówkiem, które możecie wykorzystać zamiast happy, jest thrilled. When I heard that my favorite band was coming to town, I was thrilled and immediately booked, booked tickets for the concert. And immediately booked tickets for the concert. I was thrilled, czyli byłem z, taki podekscytowany, podekscytowany. No i ostatnie, e, ostatni tutaj zamiennik to jest ecstatic. Ecstatic, czyli, the, czyli taki podekscytowany. The moment she saw her newborn baby for the first time, the new mother was absolutely ecstatic and overwhelmed with happiness, czyli tak jakby prze, mm, przepełniona szczęściem, coś takiego. The mother was absolutely ecstatic. Ok, kolejnym słówkiem, które nadużywają uczniowie, jest przymiotnik angry, czyli zły. I was so angry at my boss for shouting at me, czyli byłem tak bardzo zły na swojego szefa, że na mnie nakrzyczał. Zamiast tego możecie powiedzieć annoyed. I was annoyed. I was annoyed when my neighbor started playing loud music in the middle of the night, czyli byłem taki poirytowany, annoyed. E, możecie to sobie skojarzyć na przykład z mm, Anią, czyli Ann, która, którą coś wkurzyło i ona mówi oj, ponieważ w języku angielskim nie mówimy ej ty, tylko mówimy oj, więc możecie sobie skojarzyć właśnie z an, oi, annoy, annoyed. Uh, I was annoyed when my neighbor started playing loud music in the middle of the night. Okay? Innym przykładem takiego zamiennika słówka mm, angry jest upset. After I found out that my flight had been cancelled, I was so upset that I had to take a deep breath to calm down. Byłem tak zdenerwowany, wkurzony, smutny, poirytowany, upset. Innym zamiennikiem słówka angry jest furious.
When my computer crashed and I lost all my work, I was furious and wanted to throw it out the window. Czyli byłem tak, byłem, wpadłem w furię. O, tak możemy to przetłumaczyć. Irate to jest kolejne słówko, które możemy użyć zamiast angry, czyli poirytowany. My boss was irate when she found out that the project was behind schedule and that we might not meet the deadline. Czyli e, moja szefowa, mój szef był e, poirytowany, poirytowana, kiedy odkryła, e, że projekt spóźnia się z realizacją. Irate pisze się mm, I R A T E, czyli irate. Irate. Irate, czyli to jest taki, um, taki, który się e, charakteryzuje taką złością, nie? Irate. E, irritated to bardziej bym powiedział jest, bo tutaj ktoś na TikToku się pyta, irritated a to jest bardziej taki poirytowany, a na przykład I was irritated when I found out that my neighbor left some litter uh, on the stairs, nie? A natomiast y, irate to już jest taki bardziej niż poirytowany, bym powiedział, taki bardziej wpieniony. O. Coś jak furious. Ostatni zamiennik słówka angry to jest livid. Livid. Pisze się L I V I D. Livid. Uh, after discovering that her credit card had been stolen, my friend was livid and called the bank immediately to report it. Okay? Czyli była taka bardzo, bardzo zła. Ok. I słówkiem ostatnim, którego nadużywają e, uczniowie, jest słówko sad, czyli smutny. Na przykład the news of her grandfather's passing left her feeling deeply sad. I jak możemy to zastąpić? Zależy tutaj oczywiście to od wszystko, wszystko od kontekstu, ale na przykład disappointed. I was disappointed when I didn't get the job I had applied for. Czyli byłem rozczarowany tym, no jak rozczarowany, to i smutny, że nie dostałem pracy, którą chciałem dostać, o którą aplikowałem. Albo innym takim zamiennikiem może być dejected. Dejected, czyli taki wycofany trochę bym powiedział, ale też bardziej właśnie jako sad, smutny. My friend was dejected when he failed his exam, as he had been studying for months and had hoped to pass. My friend was dejected, czyli um, tak um, możemy też powiedzieć, że był taki zniechęcony, e, ale to bardziej taki, um, o, podupadły na duchu, tak bym to nazwał, podupadły na duchu, czyli taki sad and depressed, to jest właśnie dejected. A innym zamiennikiem jest glum. Glum, gloom się pisze G L U M. After hearing the bad news, he sat there with a glum expression on his face, not saying a word. Czyli po tym, jak usłyszał ten, tę, tę złą wiadomość, usiadł z takim smutnym, posępnym wyrazem twarzy i nie powiedział ani słowa. Innym zamiennikiem jest przymiotnik sorrowful. Sorrowful, czyli the sorrowful look on her face told me everything I needed to know. Her beloved dog had passed away. Czyli to takie smutne bardzo e, wyraz e, Smutny wyraz na jej twarzy powiedział mi wszystko, co, co mógł powiedzieć. Czyli tak mm, sorrowful, taką definicją słówka sorrowful jest showing grief. A grief to jest taki, właśnie jak ktoś umrze, to, to odczuwamy grief, taka żałoba. Ok, i ostatni zamiennik to jest heartbroken, czyli taki ze złamanym sercem. After her father's sudden death, she was completely heartbroken and couldn't imagine ever feeling happy again. Czyli dosłownie serce jej wyło z rozpaczy, pękło jej serce. She was heart, heartbroken. Um, raczej nie powiemy, że her heart was broken, bo break somebody's heart to bardziej jak ktoś z kimś zerwie albo, albo kogoś rozczaruje, bardziej w ten sposób, natomiast heartbroken to tutaj jak najbardziej e, sad jest mm, dobrym synonimem. No i co, słuchajcie, to by było na tyle na dzisiaj. E, dziękuję Wam bardzo za to, że wytrwaliście do końca. Sorry za tę pomyłkę e, z very i really. No i co? No tak naprawdę chyba byłoby tego tyle. Okej, dobra. Tyle na dziś. Dzięki serdeczne. Have a nice weekend. Take care. See you next week. Bye, bye, bye.